Kamera, akcja.
Trzy, dwa, jeden.
Jeszcze? Czy ten?
Nie wiem.
Dobra. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gotującym. Dzisiaj wyjątkowo gotuję z Kariną.
Cześć wszystkim.
Karina opowie nam parę słów o sobie, czym się zajmuje.
W Planteonie jestem produkt managerem, zajmuję się kreowaniem nowych produktów, opieką nad produktami, no i wszystkim w sumie związanym, co jest z produktami tak naprawdę.
No i Karina też jest influencerką, oczywiście bardzo ze sobą ściśle współpracujemy, dużo razem tworzymy, jeździmy na różne eventy i bardzo dobrze się dogadujemy, czyż nie?
Tak. No jak najbardziej. <laughs>
<laughs> Na wizji co możemy powiedzieć innego? <laughs> Dobrze.
Nie no, jednak wspólne, wspólne gdzieś tam tematy mamy żywnościowe, więc to nas też tak łączy.
Tak. Bije od nas pozytywna energia, mamy nadzieję, że to widać na naszych relacjach, które są na Instagramie, na Facebooku. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie, to przy okazji serdecznie zapraszamy.
Na codzienne życie z Planteonem.
Tak, na nasze reality show. Dzisiaj stworzymy sobie taką pyszną, lekką, prostą sałatkę z truskawkami, z fetą oraz z szynką.
Szwarcwaldzką.
Tak, Karina bardzo ładnie mówi to słowo, więc <laughs> no to może zaczniemy od początku, czego będziemy potrzebować do naszej sałatki. A więc tak, około stu gramów sera feta, może być również inny, ricotta czy na przykład mozzarella. Gdzieś osiem, dziewięć, siedem truskawek, garść truskawek, parę liści sałaty.
Dwa plasterki szynki szwarcwaldzkiej, garść nerkowców, tutaj mięta do dekoracji i krem balsamiczny i odrobinkę oliwy z oliwek.
Tak, no i też w roli głównej będzie dzisiaj, oj nie to, w roli głównej będzie dzisiaj haber bławatek. Przystroimy nim sałatkę. A może powiemy jeszcze, zanim zaczniemy, dlaczego wybrałyśmy ten produkt.
Zainspirowały nas do tego ostatnie warsztaty, na których byliśmy, zaproszeni przez Foodsi. Warsztaty te były prowadzone przez naszego znajomego Piotra Ciemnego, inaczej zwany Chwasty od kuchni, który poprowadził je na temat wykorzystania chwastów w kuchni.
W kuchni, tak. I my dlatego wybrałyśmy sobie tutaj haber, ponieważ też mamy w naszym asortymencie bardzo wiele takich chwastów, które właśnie można bezproblemowo wykorzystać w kulinarnych przebojach.
Tu akurat w formie suszonej, ale jak najbardziej można użyć też świeży do dekoracji.
<laughs> Teraz oficjalnie zaczynamy.
Zaczynamy. <laughs> Dobrze.
A więc tak, ja Cię poproszę, Karinka, żebyś uprażyła orzechy. Nie jest to konieczne, natomiast wtedy orzechy stają się fajniejsze, chrupkie, wyraziste. Więc proszę, tu Ci położę, tak.
Dobrze. Moje zadanie, ok. Czy już mogę zaczynać?
Tak, możesz zaczynać.
<laughs> Ok, zaczynamy.
A ja w tym czasie wezmę sałatę, wcześniej ją trochę umyłam i ją troszeczkę zmniejszę. I ja teraz troszeczkę poleję oliwą naszą sałatę.
I dodam troszeczkę soli. Tylko trochę, ponieważ nasza... Ojej, zacięło mi się.
Nasza szynka jest... No.
O, coś mi się zacięło. <laughs> Yy, troszeczkę, bo właśnie serfeta jest słony, szynka też jest słona. I lekko wymieszamy. Jak tam idzie prażenie orzeszków? O Jezu.
Fantastycznie, rozumiem.
<laughs>
<laughs> Fajnie.
I ja teraz wezmę sobie serfeta. Można pokroić. I ja tak niesfornie porobię takie kawałki, żeby fajniej wyglądało. Ostatnio na tamtych warsztatach jeszcze wspomnę, że właśnie też była taka sałatka z truskawkami i tam był wykorzystany również kwiaty bzu. Orzeszki już widzę gotowe.
Orzeszki gotowe, podprażone lekko.
Ja tutaj.
Orzeszki gotowe.
Orzeszki gotowe. Karinka teraz przygotuje truskawki. Na połówki przekroimy.
Tak.
W sumie robimy bez szypułek, ale ja ostatnio słyszałam, że właśnie je, je można jeść i mają dużo nawet wartości odżywczych.
Mamy szypułki.
Nie wiem, nie sprawdzałam tego.
Ale wypróbujcie, próbujcie nowych rzeczy w kuchni.
U, u mnie, u mnie zawsze się jednak to, to odczepia. Wezmę naszą szynkę y, i też na mniejsze kawałki ułożę ją na sałatkę. Trochę ją poszarpię.
No, myślę, że truskaweczek wystarczy, nie?
Już starczy, no chyba za dużo.
Przyozdobimy.
Od razu jeszcze wspomnę, że truskawki są od Darii, z którą też nagrywaliśmy odcinki dietetyczne. Wczoraj mi specjalnie urwała te najładniejsze, bo w moim ogródku no, były takie troszeczkę powykrzywiane, a Daria ma właśnie u siebie bardzo dużo takich truskawek, więc wieczorem mi je urwała.
Brakuje jeszcze troszkę tego słoneczka.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie Darię.
Ok.
I co nam zostało? Teraz jeszcze mamy trochę mięty. Mięta też nada nam takiego orzeźwienia i też sprawi, że nasza sałatka będzie bardziej interesująca.
I jak ją troszkę po, poszatkujemy, pokroimy, wtedy uwalnia się ten.
Tak. Będzie, tak, będzie więcej aromatu. Dobra, posypujemy. Mamy tutaj krem balsamiczny. Jeżeli byście nie zdobyli kremu balsamicznego, to również można bez problemu wykorzystać ocet balsamiczny, połączyć go trochę z oliwą i wtedy polać naszą sałatkę. Ładnie nam dekoratka się, sa, ładnie nam sałatka się przydekoruje. Od razu fajnie wygląda. Zabieramy się więc za haber.
Dekorujemy, wprowadzamy troszkę takiego niebieskiego koloru.
Tak. W tym czasie jeszcze, Karinka, możesz orzeszki posypać. To teraz wykorzystamy nasz haber. Tak się prezentuje nasza sałatka.
Nasze dzieło. <laughs>
Czas na egzamin smakowy, chociaż ja wiem, że jest dobry, ponieważ wczoraj ją próbowałam i tworzyłam.
No ale ocenimy.
Wszystkie teraz składniki.
Oj, oj, żeby to tak złapać, nie?
No, wszystkie naraz najlepiej.
Ja uwielbiam ten smak.
Mm. Jest tak różnorodny na smak. Ser taki słony, truskawki słodkie, szyneczka wędzona, chrupka sałata i powiem Wam, że...
Ej, spróbujcie i zaskoczcie swoich znajomych.
I spróbujcie też wykorzystać chwasty w kuchni. Tak, do dekoracji czy do dania.
No i tyle poszło. Szybko. Karinka.
No, w mgnieniu oka. <laughs>
Ale to jednak widać, że, że z tą kulinarią miałaś do czynienia.
A, czary mary, hokus pokus.
<laughs>
<laughs> I jest sałateczka.
Tak jest. Do zobaczenia.
Cześć!
Czas na egzamin smakowy.
Poczekaj, jeszcze raz. <laughs> Opieką nad tymi dotychczasowymi wprowadzonymi...
<laughs> Bizneswoman ty jesteś w końcu, no.
A jak?
Nie, no to dasz radę, czekaj, to ci pomogę.
To ja zrobię tu za tym, to nie będzie widać.
Dobrze, no to po prostu przesyp, a to wytniemy.
Nie? To powiedz jeszcze raz o tym pisie.